Witajcie moi kochani, bierzemy się za kolejnego, szóstego już questa, którego zaczynamy u Tadea. Jest to quest Trudne sprawy damsko-męskie. Tak więc możemy już zacząć. Oczywiście ma tutaj znak zapytania, więc witamy się. No i dowiadujemy się od początku, że nasz Tadeo nam nie zwraca uwagi, ponieważ jest zamyślony, ponieważ zakochał się nam. Tak właśnie, Tadeo to jest taka wersja trochę imiennie zmieniona takiego właśnie Tarzana, który zakochał się w Jane i który właśnie tylko o niej teraz mówi. I naszym głównym zadaniem właśnie będzie jakby nie, może nie poderwanie, ponieważ to nie my będziemy to robić, ale pomoc w poderwaniu Jane przez naszego Tadeo. Naszym pierwszym zadaniem jest właśnie udanie się do Jane, żeby zagadać o naszym Tadeo, że jest on i w ogóle. I zobaczymy, co Jane na to. Jane, wołam ją. O, witaj, podoba ci się wyspa. No i opowiadamy, że to jakiś niezły przystojniak i w ogóle. Ma na imię Tadeo, wydaje mi się, że po prostu nie miał odwagi. Mieszka w dżungli. W dżungli to na pewno dzikus, nigdy się z nim nie spotkam. I tutaj Jane mówi, że stwierdza po prostu, że nie. No dobra, no to musimy wrócić do naszego Tadeo, żeby go o tym poinformować, ponieważ Jane nie chce się z nim spotkać. Więc lecimy sobie do naszego Tadeo. Zagadujemy. I jak co powiedziała, przykro mi, ale wydaje, że się boi. Ona opowiada, że zrobi dla niej wszystko. No i przekonuje nas, żebyśmy zagadali do niej jeszcze raz, ponieważ bardzo mu na tym zależy. Tym razem znowu musimy przelecieć tutaj do Jane, ok. No i dobra. No i tutaj jednak coś ją ruszyło, ale dalej ma jakieś pewne obawy. No i tutaj Jane jest gotowa na to spotkanie, da mu jakąś szansę, więc wracamy do naszego Tadeo. Gdzie on tam, no? Jesteśmy już. I Tadeo ma dla ciebie dobrą wiadomość. Zgodziła się na spotkanie, że jeśli ją przekonasz do siebie, da ci szansę. Zrobi wszystko, mogę na niej choćby nauczyć się tańczyć na rzęsach. No dobra. I tutaj dostajemy 10 minut czasu wolnego na to, zastanów się, czego możemy nauczyć Tadeo. I mamy 10 minut, żeby się zastanowić, więc musimy sobie odczekać.
No i 10 minut później dowiadujemy się, że mamy jakiś pomysł i zaczniemy od nauki dobrych manier. Dowiadujemy się, że Tadeo już również czytał wcześniej jakieś książki, więc będzie mu naprawdę łatwo. Znajdź kogoś, kto może być w posiadaniu książki o savoir-vivre. Więc lecimy do antykwariusza Eklektusa, znajdujący się w swoim domku w Nithal tuż nad teleportem i jego poprosimy właśnie o taką książkę. On jest na pierwszym poziomie. Zagadujemy do niego, wybierając dialog, zaraz wam pokażę, który. O te tu, przedostatni, czy posiadasz tą książkę. No i on powiedział, że nam pójdzie po nią, więc od razu idzie, pytamy się go, czy ma. I da nam ją za darmo, jeśli coś dla niego zrobimy. No i dowiadujemy się, że tam mu jakieś chyba myszy chodzą albo szczury, więc będziemy musieli mu to pomóc zdobyć jakąś trutkę na te szczurki. Więc lecimy po trutkę do młyna na łanach zbóż, więc do Tornek najpierw. I teraz szybko przechodzimy do łan zbóż. Tam udamy się do młyna, gdzie będzie młynarzowa Trenia, która nam sprzeda trutkę za 30k. Musimy przejść przez całe łany zbóż dosłownie, tą główną drogą z kostki, ponieważ tutaj na końcu znajduje się młyn. No i tutaj nasza młynarzowa. I oddaje nam trutkę. Z trutką wracamy do naszego Eklektusa. Wchodzimy na poziom pierwszy. Zagadujemy do niego. Mam rozwiązanie twojego problemu. No i otrzymujemy książkę. Z książką oczywiście wracamy do naszego zleceniodawcy, czyli do Tadeo. No i będziemy musieli poczekać, aż ją przeczyta. A może mu to trochę jednak zająć, ale to zaraz. Spójrz, co do Ciebie mam. Pewnie dużo czasu zajmie mi jej przeczytanie. Twierdziłem i nadal tak twierdzę. No i tak. Teraz Tadeo będzie sobie przez 2 godziny czytał książkę, następnie zada nam 4 bardzo fajne i proste pytania i potem znowu będziemy musieli czekać, także... No dobra, w końcu minęło te 2 godziny. On przeczytał uważnie książkę i ma parę pytań. W której ręce powinien trzymać nóż, a w której widelec? No oczywiście nóż mam w prawej, a widelec w lewej i wtedy mogę fajnie sobie kotleciaka kroić. Drugie pytanie. Sztućce, no to zawsze jakoś tak jest na skos najlepiej. Jak powinien ubrać się na spotkanie? No na spotkanie no to elegancko. I ostatnie pytanie.
Co powinien zrobić, kiedy coś utknie mi między zębami? No to oczywiście tutaj jest dosyć proste. Proste te pytania były, a on teraz musi je jeszcze sprawdzić, więc czekamy kolejne 25 minut. Jak nam się udało dobrze odpowiedzieć na pytania, o właśnie, powinniśmy dostać tutaj upominek. Chyba chodzi o ten upominek, jeżeli się nie mylę. I da nam kolejne zadanie. I musi teraz jakoś przyzwoicie wyglądać. Ogarnięciem jego wyglądu również my się zajmiemy. No i mamy za zadanie odszukać elegancką blondynkę, więc lecimy do Kamilki z Karkahan, kordy 6033 i ona chętnie nam odda swój grzebień, ale niestety za poziomki. No oczywiście poziomki poleciałem i wam też mogę polecić, żebyście sobie po prostu je kupili na aukcjach. Może będą trochę drogie. O, jeszcze klawiatury nie zmieniłem. Dobra, jest ok. Poziomki są po 40k nawet, więc ja wezmę, pewnie są też tańsze. Oddajemy poziomki, dostajemy grzebień. No i wracamy do naszego Tadeo. I on wtedy będzie znowu sobie czesał teraz. I to również będzie trwało trochę czasu. Dokładniej według tutaj rozpiski będzie to trwało około 20 minut. No i po 20 minutach jego włosy już są takie puszyste. No i jeszcze została ostatnia rzecz na koniec. Będzie to prezent. Będziemy zbierać kwiaty. My zaproponowaliśmy zbieranie kwiatów, on chce dalej larwy. My musimy zdobyć róże oraz niezapominajkę, więc udajemy się na jakiekolwiek aukcje, bądź szukamy, gdzie te kwiaty się respią i je zbieramy. I oczywiście wybieram opcję prostszą, szybszą i droższą, czyli idziemy do aukcjonera i tutaj sobie kupimy róże oraz niezapominajkę. Chyba tutaj w tym questie wszyscy mamy takie same kwiatki do kupienia, ale możliwe, że będą drogie, więc Wam polecam zobaczyć, gdzie się respią i je po prostu zgarnąć. No tak, 500k to nie jest tanio, ale ja, żeby to trwało krócej, no to ja kupię. I tutaj róże są też tak, na pewno róże? Tak, dobra, róże. Więc kupujemy jeszcze róże. Są po 100k, więc weźmiemy za 100k. No i mamy dwa kwiatki. I po raz kolejny wracamy do Tadea. Dajemy mu kwiatki.
Ale niestety on się cały czas upiera, że chce dać naszej Jane robale. No to musimy zdobyć słoik na robale. Słoik dostaniemy u profesora, więc musimy przebyć całą mapkę aż do tego momentu, gdzie teraz ja jestem. I tutaj rozmawiamy z profesorem. Okej, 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 mamy wszystko. Zdobycie słoika było łatwe, no dobra, dobra. I wracamy do naszego Tadea. Tak, możesz, dobra. No i on tutaj się zająknął, coś tam, my mu chętnie pomożemy nawet zdobyć larwy, więc idziemy do drzewka. Na kordach 29 i 3 jest taki przewrócony konar. No i tutaj do skutku musimy klikać. Tutaj będzie trzeba chwilę poczekać, ale w pewnym momencie już będziemy mieli słoik robaków, za którymś razem mi się udało za czwartym. O, mnie laguje. Filmik mi się przesuwa jeden na YouTube i mi po prostu Margo nie chce fajnie działać. No ale takie życie. Rozmawiamy z naszym zleceniodawcą. Dobra. No i teraz pozostało nam tylko i wyłącznie czekać. On się w tym czasie wybierze na tą rendezvous do tej Jane, a będziemy czekać około 2 godzin. No i po 2 godzinach możemy śmiało zagadać do naszego zleceniodawcy. No i jest piękna, mądra, Tadeo się cieszy. Baków na pewno by się tak nie ucieszyła, wiesz. No i my dostajemy tutaj w zamian, zamiast Jane, to my dostajemy robaki. Jest to słoik jakiś tam tłuściochów. Do tego mamy krakersa neutralnego i J plus T równa się WNM. To chyba sami będziecie wiedzieli, o co chodzi. No i to tyle co z tym questem. Jeszcze do tego mamy jedną muszelkę. Za chwilę bierzemy się za nagrywanie kolejnych questów, jeżeli jeszcze są, a póki co do zobaczenia.